Krótka informacja na temat pojemności kapiszonownika Polish Capper oryginalnego. A więc ile jest w środku kapiszonów maksymalnie można zmieścić. Właśnie zmierzyłem to, bo nigdy tego nie robiłem dokładnie, więc odkręcamy wieczko. Sellier Bellot number 4 są w środku, proszę bardzo. To tak wygląda bardzo ładnie. Cały czas to jest maksymalnie, myślę, one muszą mieć trochę luzu, żeby w środku się ruszać. Tu jest 160 sztuk, czyli można powiedzieć, że kapiszonownik mieści 160 kapiszonów. Łatwy dostęp jest. Proszę zwrócić uwagę, że dzięki tak zamocowanemu wieczku ta śrubka jest wklejona na stałe, także ona nie puści, nie należy jej odkręcać. Jest bardzo ładny dostęp do całego kapiszonownika. 160 kapiszonów, zamykamy, zakręcamy i w tym momencie, jeżeli przesuniemy dźwignię, mamy kapiszon, czyli działa. Proszę bardzo. Za każdym razem, proszę bardzo. 160 kapiszonów mieści. Dziękuję za uwagę.